Witam wszystkich. Dzisiaj trening siłowy na drążku. Będę zaczynał od dziesięciu kilogramów i co serię dokładał po pięć kilogramów. I chcę osiągnąć taki maks na jedno powtórzenie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Od miesiąca trenuję siłę, ogólnie siłę na wszystkich poszczególnych ćwiczeniach, na drążku również. No już zauważyłem y, lekki progres. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. No to zaczynamy.
W auto przemykam się przez miasto, gdzie na drogach zazwyczaj jest ciasno. Normalnie wie to ten, co też jeździ Puławską. Jestem już pod pracą, jak zwykle spóźniony, mimo to zadowolony. Mówię dzień dobry, jak tam, co tam u was? Po weekendzie mordy, był spokojny czy brak wątroby? Głodny z rana, przed robotą jem banana. Kolega z biura mówi, koniec śniadania, w oleju i smarach. Czeka na mnie praca, nieważne jaka, grunt, że się opłaca.
Uff, czternaście powtórzeń. No można powiedzieć, że to maks. Pierwsza seria za nami. Mała przerwa i lecimy później z drugą. Druga seria z obciążeniem piętnaście kilogramów. Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Podjazd robię, by w życiowej być formie. Sport to zdrowie, co buduje silną wolę. Dlatego wolę z samym sobą żyć spokojnie, w zgodzie, wygodnie, reprezentować dzień za dniem. Nawet gdy wróg podstawia nogę. Dzień za dniem. Posłuchaj. Po ciężkim dniu wracam do domu i żony.
No pięknie poszło. jedenaście powtórzeń. Elegancko. Jestem zadowolony. No i dochodzimy do trzeciej serii. dwadzieścia kilogramów. Tym razem zobaczymy, ile razy pójdzie.
Bliskiej ci osobie doktor ci powie, ciesz się, że ma zdrowie, bo inaczej za rok urodziny spędzisz w grobie. Niech ten dzień nie będzie stracony, pij wodę, by zaskoczyć wątrobę. Zabij zło, które siedzi w tobie. Człowieku, szanuj co dobre i żyj godnie. Dzień za dniem,
Czy na górze, czy na dnie.
sam na sam.
Żyję z Bogiem.
Dzień za dniem, dzień za dniem,
Omijam złą drogę. Swój cel osiągnę.
dzień za dniem,
Czy na górze, czy na dnie.
sam na sam.
No mamy dziewięć powtórzeń. W każdej serii robię troszkę więcej jak wówczas, prawie półtora roku temu. Czyli jest dobrze.
No i mamy czwartą seryjkę. dwadzieścia pięć kilo już nałożone. No chciałbym to ruszyć z siedem razy. Zobaczymy.
Pospolitej. Bity niosą przekaz jak rakiety balistyczne. Okręt klasy Tajfun jest dobrym porównaniem. W sercu mam reaktor, też pół życia pływałem. Ośrodek mózgowy wzbogacony wspomnieniami, nieraz podawany testom wielokrotnie przeciążany. Postawił na swoim jak kosmici piramidy. Powiem ci co myślę, nie to, że jestem niemiły. Słowa oraz czyny, one kształtują człowieka. Wolę w bólu płakać i z bezradności stękać. Opada i szczęka, ktoś na kolana klęka. Można się pomodlić, ale nie można wymiękać. Los powali na
Oj, no weszło. Ale już było ciężko. Taki maksik. Totalny. Ale jest lepiej. No i mamy już piątą serię. trzydzieści kilogramów nałożone. Już troszeczkę jestem zmęczony, bo praktycznie w każdej serii robię maksa. Może to trochę błąd jest. Powinienem sobie zostawić tam sobie jedno powtórzenie takie rezerwowe. No ale zobaczymy, jak to pójdzie z tą trzydziestką teraz.
Pierwiastki atomowe, słońce pryska fotonem. Na powierzchni ogień, wielkie protuberancje i reakcje jądrowe. Jesteśmy wyjątkowi, tworzymy własny świat. Mamy tyle zalet i tyle samo wad. Nieskończony gwiezdny szlak, aż przeszywa strach. Ale dobrze spojrzeć w niebo i poszukać tam nas. Los powali na ryj, Mulan, Mulan. Kiedy zabraknie ci sił, Mulan, Mulan. Ty chcesz podtrzymać swój prym, Mulan.
Matko. No tak to wyglądało. Cztery powtórzenia wyszły. No i trochę przytrzymałem negatywnie, żeby dopiąć. Mogłem zaryzykować jeszcze piąte powtórzenie, ale zwątpiłem. No i mamy szóste podejście, czyli szóstą serię. Nałożyłem trzydzieści pięć kilogramów. Czy wejdzie dwa? Powinno. No ale zobaczymy.
Na swoich nie traktuję przedmiotowo przyjaciół moich. Sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą. Kieruję się rozumem, to jest moją supermocą. Biegnę jak Forrest do celu, nigdy się nie poddaję. Tu dobrych ludzi wsparcie, więc też za nimi staję. A kiedy upadam, to myślę, jak się podnieść. Ilu było takich chętnych, co chciało ciebie znieść. Stawiam na prawdziwych, nie pozwolę ranić bliskich. Nie pozwolę, by próg życia okazał się zbyt niski. Mój sposób na życie, czy w zgodzie Ze sobą. Odpowiedz na pytanie, jaką jesteś dziś osobą.
Zaryzykowałem te trzecie powtórzenie. Tyćki, tyćki zabrakło, ale chyba można zaliczyć. No ciężko było, ciężko. Totalny maksik. Ale chyba dobrze jest. No i jako ostatnie, siódme podejście na jedno powtórzenie max. Założyłem czterdzieści dwa kilogramy. No na koniec treningu, jakbym to podciągnął się z tym, by było super. Był bardzo zadowolony. Ale jako że już jestem zmęczony, to nie wiem, czy mi się to uda. Ale próbę zrobimy.
Tego ci życzę, ja nie jestem zawistny i na to samo liczę. Przyjaciel kibicuje, nie knuje za plecami, a twoje problemy są jego problemami. Nieraz mi było źle, grunt się palił pod nogami, zawinęły mnie psy, a gdy byłem za kratami, usłyszałem głośny krzyk z petardami i racami. To byli moi ludzie, wspierali pod lipami. To, co wtedy czułem, jest nie do opisania. Dziś za wszystko dziękuję, doceniam i pozdrawiam. Pierdolę tych balasów, co nie znaleźli czasu, by napisać głupią kartkę ziomkowi do kryminału. I nie w kwestii przypału, wychodzi kto jest kto. Jest wiele sytuacji, różnej formacji dno. Na dwudziestu koleżków może dwóch zagra czysto. Pożycz kurwom szmal, a zobaczysz, jak prysną. Ograniczyłem
Elegancko weszło. Weszło czysto. Negatywem opuściłem, żeby dopiąć mięśnie, żeby tak zakończyć ten trening. No, wydaje mi się, że mamy tu czterdzieści dwa kilo. Żeby nie było. Jest dobrze, jest progres. W zeszłym roku mój maks to był trzydzieści siedem. Także na razie pięć kilo poszło. To w bardzo krótkim czasie, bo siłę trenuję miesiąc z kawałkiem. Więc jest bardzo ok. Jestem bardzo zadowolony. Także do następnego. Trzymajcie się. Cześć.